Dobra, więc jedziemy w taką grę pod nazwą Picrafter. Kopiemy sobie, kopiemy sobie. Bardzo lubię tą grę, ponieważ jest zabawna, rozrywkowa i można fajnie kopać w niej. Dobra, dużo i fajnie kopać. A jeszcze trochę potrzebuję na nową skrzynkę. Muszę trochę pokopać. Wiem, że w sumie nic nie widzicie, ale... Dobra. Czekajcie. Kupię sobie, pokopię, pokopię. Kopię. To będziemy skrzynkę niestety będziemy kończyć, bo to będą regularne gry. Po prostu będę robić randomowe granie. Czyli raz taką grę, raz taką, po nie wiem, minutkę, dwie. No. Gdzieś takie długości filmów, jak na początek mojej rozgrywki z YouTube'em, to powinny być minimalne. I tak z serii Lego Ninjago Crew robię po 6-minutowe filmiki. To i tak jest jak dla mnie no niezłe wybicie. Dobra. Bierzemy ten 61 milionów i kończymy. Dobra, już. A jeszcze tyczka. Wiem, możecie nic nie widzieć, ale tak to będzie szybciej. O, osiągnięcie odblokowane. Getting far. Dobra. Dobra. Otwieramy skrzynkę i Glowstone, Netherrack, Soul Sand, Nether Quartz i Nether Brick. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. No i cześć.